Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak sprawdzić adres IP naszego komputera. Może się to nieraz przydać, jak chcemy sprawdzić, czy komputer ma połączenie z siecią, czy widzi go router. Aby to zrobić, możemy kliknąć prawym klawiszem myszy w wolne pole, otworzyć terminal, wpisujemy komendę ipconfig /all, dajemy Enter. Otrzymujemy informacje o wszystkich kartach sieciowych, jakie mamy zainstalowane w naszym systemie. Teraz na przykład jestem połączony po Wi-Fi, więc mam model karty, adres MAC, który się też nieraz może przydać, adres IP mojego laptopa, domyślną bramę, no i DNS-y. Możemy też wejść w inny sposób, żeby sprawdzić ustawienia. Zamykamy sobie to, albo wchodzimy tutaj na ikonce naszego połączenia, dajemy ustawienia sieci internetu, albo normalnie przez start, ustawienia sieci internet. Klikamy na połączenie, przez które jesteśmy połączeni. Jakby to była zwykła karta sieciowa na kabel, to mielibyśmy tutaj taki komputerek narysowany. Klikamy sobie na to, następnie właściwości. Tutaj też mamy podany nasz adres IP, serwer DNS, adres MAC. Jeżeli nasz router automatycznie przydziela nam adresy, ważne, żeby było tutaj ustawione na automatycznie, na DHCP. Jeżeli jednak byśmy chcieli ręcznie je wprowadzić, klikamy na edytuj, zmieniamy tutaj na ręczny, podajemy protokół IP w wersji czwartej albo w szóstej, podajemy adres IP, jaki chcemy mieć, maskę podsieci, bramę oraz DNS-y. Tak samo, jeżeli na przykład chcemy zmienić tylko DNS-y, możemy kliknąć edytuj, tutaj dać na ręczny, IP4 i podajemy preferowany adres DNS oraz alternatywny. Chodzi o to, że jakby ten serwer pierwszy nie odpowiadał, żeby drugi był taki jakby zapasowy. Jak wprowadzimy, dajemy zapisz. Sprawdzenie adresów jest bardzo proste, może się nam nieraz przydać. To by było na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeżeli tak, daj łapkę w górę, zostaw suba. Do usłyszenia w następnym. Trzymaj się, cześć.